Luty, trochę kropi, a ja się wybrałem na pstrągi. Nie wiem, czy coś złowię, bo jestem nad moją rzeką, która dostała niezłe wciry w ostatnich latach. Przez kilkanaście lat tutaj się dbało o tą rzekę, było stowarzyszenie, działaliśmy z chłopakami, zarybialiśmy, robiliśmy inkubatory. Pstrągi były, czuły się dobrze. Nie mogły mieć naturalnego tarła, bo ta zawiesina, która spływała z kopalni, wykluczała to. Natomiast teraz wody jest mniej, jest woda czysta, o czym już mówiłem i co pokazywałem. Natomiast ryby zostały podtrute. I nie wiem, czy coś złowię. Dwa, nie wiem, czy to jest taki dobry okres do tego, żeby testować, bo to jest początek lutego, otwarcie, dla mnie otwarcie sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego. A więc nie wiem w ogóle, czy, czy nawet jeżeli tutaj są ryby, czy ja coś dzisiaj złowię. Bo to może być jedno branie, to może być pusto, więc nie wiem. Trzymajcie kciuka. Uwaga, uwaga. Pierwszy rzut sezonu pstrągowego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Pierwszy bez ryby, bez brania, bez kontaktu. Co to będzie? Jaka to będzie wróżba? <laughs> Jestem na odcinku jakiś kilometr, może półtora poniżej tego miejsca, gdzie były głównie znajdowane martwe ryby w zeszłym roku na wiosnę. Będę sobie schodził w dół. Dzisiaj zrobię ze dwa odcinki na pewno, może trzy. Po prostu sprawdzić, co nad rzeką, przywitać się z rzeką, jak wygląda, jak pachnie, czy ktoś tu w ogóle zagląda jeszcze, czy może jakaś ryba się pokaże. No jest początek lutego, więc yy, to nie jest dobry czas na sprawdzanie, bo czasami jest bez brania dzień, czasami jest pojedyncze branie bądź pojedyncza ryba, nawet jak te ryby są. A tutaj ten, ten aspekt takiego właśnie, czy są? To jest to podstawowe pytanie.
Ale no grzechem byłoby nie sprawdzić. Zacząłem od wahadłówki, ale tak wstępnie myślę, że dzisiaj woblerek, gumka, jig na pewno jeszcze będą grane. Co mi się tu porobiło się? Żyłka się tak nie plącze jak plecionka. Nie wiem, czy nie wrócę do łowienia pstrągów żyłką. Uwaga na dziury bobrowe. <clears throat> Jest ich tutaj trochę. O, jaka fajna miejscowa. Kapitalna. Łowię już jakąś godzinkę. Jestem bez kontaktu. Ja jeszcze z pół godzinki tutaj zejdę kawałeczek. Mi się zaczęły ogrodzenia, miasto, miasteczko. Przejadę na inny kawałek. Tylko się zastanawiam, czy w górę, czy w dół. No i dobra. Zmieniłem odcinek rzeki, tam się nic nie działo. Spotkałem jeszcze jednego wędkarza, który łowił tuż poniżej na odcinku, gdzie ja bagrowałem. Powiedział, że nic nie złowił, nie miał kontaktu, więc przejechałem sobie kilka kilometrów niżej. Zobaczę tu, jak mnie jakieś dzikie zwierzęta tutaj nie pogonią. Trochę pospaceruję. Chodzę, spaceruję, ryb nie widzę. Zmieniłem teraz już na gumkę, białego twisterka. Próbuję coś wydłubać. Patrzę też, o, jak tutaj jest taki piaseczek. I tutaj są ślady jakichś dzików czy saren. Ale też patrzę, czy nie ma śladów wydry. Bo wcześniej tutaj spotykałem ślady wydry. Jeżeli by się wydra tutaj pokazała, że tu sobie mieszka, żyje, to znaczy, że ryby by były. A jak nie ma, to jak nie ma stołówki, no to wydra też się wyniesie. Ciekawe. Chyba jakiś wodopój.
No, niemałe to zwierzaki tutaj łaziły. Niemałe. No niemałe. Gumeczka, twisterek. To jest jakaś lodówka w wodzie. Może coś przy lodówce będzie stało? Zdarzało mi się tutaj na mojej rzece właśnie łowić pstrągi przy jakimś na przykład koszu na śmieci zatopionym. Siedział w tym koszu. No, przy lodówce nie siedzi. Albo siedzi, tylko po prostu ma wyrąbane na mojego twisterka. Mam nadzieję, że siedzi i nie chce wziąć, naprawdę. Mam taką głęboką nadzieję. Aczkolwiek jest początek lutego, więc no to nie jest najlepszy czas, nie jest czas najlepszych brań. Nie da się ukryć. W kwietniu, w maju trzeba będzie rzekę odwiedzić i zrobić test. Czy ryby się pokazują, czy wychodzą, czy się uda coś złowić. Wtedy to będzie wyjaśnienie, czy tutaj jest jeszcze sens w ogóle przychodzić jako z wędką. Przychodzić zawsze jest warto, bo to jest przepięknie. Dziko. Można spotkać dzika, lelenia, bobra, wydrę, a może i pstrąga. Myślę, że będę, jak będę chciał połowić, to chyba sobie będę jeździł gdzie indziej, a tutaj sobie będę przyjeżdżał od czasu do czasu sprawdzić. Myślę, że trzy cztery lata. Co najmniej. Jeśli oczywiście nie będzie kolejnych przytruć, jeśli nie będzie kolejnych jakichś kataklizmów ludzką ręką uczynionych. Rzeka według mnie nawet wyładniała, bo woda jest czysta po zamknięciu kopalni, ale niestety jej rybność została mocno według mnie uszczuplona. Będę tu zaglądał, będę sprawdzał, będę raportował, ale żeby połowić pstrągów, muszę sobie znaleźć jakieś alternatywne łowiska. A dzisiaj kończę.
Tak czy inaczej pomyślałem sobie, że króciutki film zrobię, chociażby żeby wam zaraportować, co się dzieje. Spotkałem dwóch wędkarzy. Jeden, z jednym porozmawiałem, mówił, że nic nie złowił. Drugiego widziałem po prostu na drugim brzegu, że szedł z dziećmi. E, więc ludzie tutaj zaglądają, mają nadzieję. E, no ja też zaglądam i też mam nadzieję. Ta nadzieja umiera ostatnia. A więc tak, skończyłem łowić bez brania, bez kontaktu, nawet bez wzrokowego, czyli nic nie widziałem, żeby mi wychodziło do przynęty. I tyle. E, za jakiś czas muszę tu zajrzeć znowu, znowu przetestować może inny odcinek rzeki, może niżej, może wyżej. Nie wiem, będę wam, e, będę tu zaglądał i będę wam raportował, bo widzę, że jest zainteresowanie tą rzeczką, znacie tą rzeczkę. Wielu z was e, czasem w komentarzach nawet do innych filmów mi zadaje pytania, co słychać, co się dzieje, czy są ryby. Jeszcze dzisiaj nie wiem, ale te filmy, które, yy, które dotyczą, gdzieś powrzucam tutaj w zakładki, a ten dzisiaj kończę. Pozdrawiam i do następnego.